Cześć, a dzisiaj poznasz moją opinię na temat jogurtu naturalnego Primo Zott. To jest właśnie ten jogurt naturalny z bardzo ciekawym składem. Tutaj, jak sami widzicie, mamy skład bardzo prosty: mleko, białka mleka, żywe kultury bakterii, a zatem bardzo fajnie i prosto to się prezentuje. Kolejna kwestia, na którą ja też zwracam uwagę, no to jest to oczywiście cena i stosunek ceny do ilości, do jakości. No i w tym przypadku za taki jogurt naturalny, za takie opakowanie dwieście gramów zapłaciłem w sklepie około dwa złote, tak? Tutaj też jest napisane, że jest dwadzieścia gramów gratis, a zatem myślę, że jeżeli chodzi o ilość tego jogurtu naturalnego, no i stosunek ceny do ilości, no to tutaj jak najbardziej wszystko prezentuje się w porządku. Kolejna kwestia to jest również oczywiście nie tylko skład, ale wartość odżywcza, tak? No i tutaj bardzo istotna informacja jest taka, że w tym konkretnym jogurcie naturalnym mamy bardzo mało węglowodanów, cztery gramy węglowodanów, w tym cukry cztery gramy, a zatem na pewno jest to właśnie na plus. Natomiast jeżeli chodzi o pozostałe aspekty wartości odżywczej podanej w stu gramach, no to mamy sześćdziesiąt siedem kilokalorii wartość energetyczna, tłuszcz trzy przecinek jeden gramów, w tym kwasy tłuszczowe nasycone dwa przecinek jeden grama, wspomniane wcześniej węglowodany cztery gramy, w tym cukry cztery gramy, białko cztery przecinek osiem gramów, sól zero przecinek siedemnaście gramów, no i mamy jeszcze wapń tutaj, a zatem kolejna bardzo ważna wiadomość dla osób, które zwracają uwagę właśnie na wartość odżywczą, tak? No i jak sami widzicie, tutaj podane jest, że jest to jogurt z wysoką zawartością białka, bez mleka w proszku, tylko składniki pochodzące z mleka i żywe kultury bakterii, tak? A zatem myślę, że jeżeli chodzi o same te, te nazwijmy aspekty wartości odżywczej składu, ilości, no to naprawdę fajnie się to wszystko prezentuje. No i teraz klasyczny unboxing, czyli rozpakujemy sobie, że tak powiem, to opakowanie, zajrzymy do środka. Zatem rozpakowujemy, no i w taki sposób to się prezentuje w środku, prawda? No i teraz tak, teraz jak sami widzimy, tutaj bardzo fajnie ten jogurt się prezentuje. Myślę, że, że warto sobie też sobie zawsze ten jogurt troszkę przemieszać, tak, zobaczyć, sprawdzić konsystencję, tak. No i tutaj jak sami widzimy, bardzo fajnie to wygląda, bardzo fajnie również pachnie, myślę, że zachęcająco, tak. No a jeżeli chodzi o smak, no to spróbujemy sobie troszkę właśnie tego jogurtu i zaraz go sobie ocenimy za smak. A zatem próbujemy.
No i myślę, jeżeli chodzi o smak, ja tutaj wystawiłbym bardzo wysoką notę temu produktowi. dziewięć i pół na dziesięć, myślę, bardzo dobry jogurt naturalny. Jeżeli zatem zastanawialiście się, czy warto zdecydować się na jego zakup, no to myślę, że jak najbardziej warto. A zatem ja zabieram się za dokończenie tego właśnie opakowania. Zjem sobie oczywiście ten jogurcik do końca, a tymczasem to wszystko. Ja zachęcam do subskrypcji, zachęcam do zostawienia polubienia pod filmem, no i koniecznie napisz mi w komentarzu, co ty sądzisz na temat tego konkretnego produktu, jeżeli miałeś z nim oczywiście styczność. A zatem dzięki za obejrzenie filmu do samego końca i do zobaczenia w kolejnych nagraniach.